Jestem studentem czwartego roku budownictwa na Politechnice Krakowskiej. Pochodzę z małej miejscowości z okolic Sandomierza, z Pęchowa. Mam dwoje rodzeństwa, młodszego brata, który chodzi teraz do drugiej gimnazjum, i starszą 33-letnią siostrę. Siostra od ponad 20 lat choruje na poodrowe zapalenie mózgu. Jest całkowicie sparaliżowana, wymaga całkowitej opieki. W związku z tym mama musiała zrezygnować z pracy i opiekować się nią prawie 24 godziny na dobę. Każde wakacje od tamtej pory przeznaczam na pracę zarobkową. Z programu Skrzydła korzystam od roku. W zeszłym roku, po trzecim roku studiów, byłem zmuszony do kupna nowego komputera i rata zamiast 80 zł wynosiła prawie 300. Tych pieniędzy zaczęło brakować. Też kłopoty w domu spowodowały, że byłem w takiej podbramkowej sytuacji. Wtedy pojawił się ksiądz Pitucha. Dowiedziałem się o możliwości pomocy w ramach właśnie programu Skrzydła i w ramach dzięki niej sponsor postanowił sfinansować mi zakup tego komputera. Więc moja sytuacja finansowa uległa poprawie, byłem w stanie się do końca tego roku akademickiego utrzymać. Później w czerwcu także, już końcówka roku, wiadomo, fundusze się kończą. Ksiądz zadzwonił do mnie, zapytał się, jak wygląda moja sytuacja, jak sobie radzę. Pomógł mi dotrwać do końca tego roku, jakoś przeżyć, związać koniec z końcem. Później poszedłem do pracy przez wakacje, także staram się już teraz na bieżąco przeżyć kolejny rok.
Dzięki tej pomocy ogólnie cały czas studiuję, to dało mi też taki dosyć mocny bodziec do dalszej nauki, do tego, żeby dalej nad sobą pracować. I także do tego dostrzec tą radość, bo z pomagania innym, tak jak ja czułem teraz, jako że ktoś mi pomógł, a także myślę, że w przyszłości to zaprocentuje, że ja jeszcze bardziej będę chciał pomagać, jeżeli będę już w stanie.
Przekaż 1% podatku na rzecz Caritas Diecezji Sandomierskiej. Twój 1% pomaga w leczeniu, rehabilitacji i edukacji.